Dzień dobry Państwu. Chciałem nagrać film, że kobieta jedna zaprosiła Wojtka i mnie, no i Jacka na przejażdżkę na, na sześć godzin. I, ale to za sześć godzin można wjechać <clears throat> pół Polski. I powiem, chciałem powiedzieć dla tej kobiety, albo ona z Ameryki jest, a jak z Ameryki to wiem kto, domyślam się, tylko spojrzę na twarz i będę wiedzieć kto. I bardzo, bardzo dziękuję dla niej, że tak yy, zrobiła na, na Wojtka urodziny.
To na moje urodziny przyjeżdża.
Z całego serca dla niej dziękuję. I takim samochodem jeździłem wiele razy, limuzyną. Ale jak spojrzałem, ta limuzyna to jest nie wiadomo jaki, już używana była wiele razy gdzieś. I powiem, że usłyszałem na bagażnik duży, jak nie wiem co, ale bagażnik już do remontu musi iść, ten cały samochód, bo nie wiadomo, czy ona ma przegląd nawet ten samochód całkowicie. Bo takie stare kolekcjonierzy skupują samochody, jest zarejestrowany jest, a przegląd jest czy nie ma, nie ma. I wożą różnych ludzi, ażeby przypuśćmy zrobić zadowolenie, pociechę danego człowieka. Za to jej bardzo dziękuję. Ale ten samochód, jak przyjedzie wcześniej, ja zapomniałem powiedzieć, żeby wcześniej przyjechał parę godzin, to by pojechalibyśmy na diagnostykę, na sprawdzenie, czy ma hamulce, czy nie ma.
Może, może nie mieć hamulców. A pan Sławomir dla mnie znany. A stare ławki wielkie, wielkie na Warmii. Tam była kiedyś stadnina koni. Nie wiem, czy teraz jest. Ale jak ja mieszkałem do siedemdziesiątego piątego roku, to my kupowali stare ławek wielkich. Kupiliśmy nawet ogiera, bułana. No taki podchodzący źrebiaczek był. No kupiliśmy ogierka, wyhodowaliśmy. Bardzo dobry był do zapładniania konia, klaczek. I co jeszcze powiem? Dla mnie Sterławki Wielkie jest znane. Wie, to Sterławki Wielkie to taka wieś. Powiem nie miasto, ale wieś. Może teraz miasto się zrobiło, ale kiedyś wieś pisało się. Wieś Sterławki Wielkie. I ona, ta, ta wieś nie była duża. Jeden tam założył stadninę koni. Tylko zapomniałem się i jego imienia. Chyba Gienek taki on się nazywał. Może jak będzie ten kierowca, to może Sławek, to mu powiem. A może teraz się zmienił się właściciel stadniny koni, może syn, albo wnuk, albo prawnuk prowadzić, bo już kiedyś prowadził to dziadek taki prowadził, ale on jeszcze młody był, to yy, miał synów trzech i miał Gienka, Wieśka i Mirka. To nie wiem, który teraz prowadzi stadninę konie. I powiem, co dla was. No, biegi przy kierownicy są, ni w podłodze. Co jeszcze? To będzie, zapytam się, czy to jest diesel, czy, czy ten, czy benzyniak. Nie wiedziałem, czy ona przerobiona na gaz. Jak benzyniak, to było, powinno być przerobiona na gaz, ale takie używane samochody starodawne, które jeździli limuzami partyjne osoby komunistyczne, jak Gierek, jak Jaruzelski, Jeszcze inne ministrowie jeździli limuzami, jak jeździł, a Breżniew jeździł Wołgą. I co powiem dla was, że bardzo limuzyna po wierzchu ładna, błyszczy się, ale żeby wjechać pod, zobaczyć pod spodem, to może ona się sypie się, jak ten proch, jak ten piasek, jak zwalasz samochodu, gdzie jak wiatr jest, to wieje. Tak samo to by. Ale na razie człowiek pomału jeździ, starszy. Mówią, że ma trzy limuzyny. No, po wierzchu one ładne, piękne, ale w środku nie wiadomo jakie. W środku, jak siadłem, no, siedzenie skóra, ale skóra nieprawdziwa, derma. Siedzenie pociągnięte. Co jeszcze mogę powiedzieć o tym samochodzie? To samochody nie, nie nasze, ale amerykańskie są limuzyny. No, pojechali tam na, do Ameryki. Może Sławka, tata, mama pojechała, zarobili. Kupili jedną taką z Ameryki, ściągnęli jedną limuzynkę, później drugą i trzecią. No i tak otworzyli firmę Hollywood. I pozdrawiam Sławka bardzo, bardzo serdecznie. Z całego serca, jego całą rodzinkę. No i życzę mu zdrowia, szczęścia, radości, pomyślności w życiu. A żeby święty Krzysztof, patron kierowców, i nie tylko strzegł, żeby jeździł szczęśliwie, nigdy wypadku nie miał.
Żeby nigdy przeszkód nie miał żadnych, żeby było, żeby żona, jak jeszcze żyje, była zdrowa, szczęśliwa, dzieci, żeby byli zdrowe, szczęśliwe, z całego serca jemu życzę. Dużo, dużo zdrówka, radości, pomyślności. Szczęść Boże, Sławku, Tobie, bo znam Ciebie jak pięć palców, Starławki Wielkie, chodziłeś ze mną albo z Bogusiem, moim bratem starszym, do szkoły podstawowej w Wilkowie, bo Starławki Wielkie należeli do szkoły do Wilkowa. I powiem Tobie, wiem, kim jesteś. Bardzo dokładnie wiem. Tylko spojrzałem na twarz Twoją. Wiem. I bardzo to cieszę się, że założyłeś firmę Hollywood amerykańską i że masz samochody, że jesteś kierowcą, jak mówią, kierowca bombowca. Co jeszcze Tobie życzyć? Dużo radości, szczęścia, pomyślności i wesołości życzę Tobie. Z całego serca, ażeby, ażeby pan Sławek i cała rodzinka cieszyli się zdrowiem, bo zdrowie jest najważniejsze. Jeżeli zdrowia nie masz, nic nie warte. Może być złoto, brylanty, co chcesz może być. Ale, ale, jak powiem zdrowie nie masz, jeszcze raz mówię, to nic człowiekowi nie cieszy. Niech będzie milionerem, miliarderem, miliarderem, to nie będzie cieszyło. Raz, dwa, te pieniążki różne, amerykańskie, jakie chcesz, padną. Na razie, bo, bo